Tej serii naprawdę dawno nie nagrywałam, ale dzisiaj kurier był u mnie aż trzy razy, więc otwieramy influ paczki. Zaczynamy z grubej rury. I to takiej naprawdę grubej, bo dostałam paczkę od Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent! Czy wy byście mnie określili jako influencer premium? No ja siebie nie. Ale bardzo mi miło, że ktoś tak uważa. Co my tu mamy? Róż. Kocham róże w płynie. Od razu nakładamy, bo nie wytrzymam. Tu, tu, ale ładny kolor. Przepiękny. Tusz do rzęs. Taki morski. Crazy. Ale kiedyś sobie nałożę dla fabuły. Korektor. Omyky w moim odcieniu. Skąd wiedzieliście? Kredka do oczu z pędzelkiem. Sztos. I taka piękna pomadka. Wow. Bardzo ładna, uważam. Dziękuję! Dla kontrastu coś znacznie bardziej przyziemnego. Dostałam lemoniady Teens. Cytryna mango, cytryna limonka i taki kubeczek ze słomką. O, i jest jeszcze wachlarz. Przyda się. Dziękuję! Last but not least, Matrix. Rzeczy do włosów nigdy nie za wiele. Zwłaszcza Food for Softa. Dziękuję! Czuję się, jakbym miała urodziny.